Witam Was serdecznie. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób zamontować uchwyt dachowy do boksów czy też uchwytów samochodowych w Oplu Astrze G. To jest uchwyt samochodowy oryginalny firmy Thule do Opla Astra G, czyli produkt sprzedawany w ASO Opel. Pokażę Wam, w jaki sposób zamontować taki uchwyt. Tutaj mamy jeden uchwyt na dole, który zamontujemy teraz na dachu. Wystarczy położyć go na dachu. Z obydwu stron samochodu odblokować, wciskając w dół te elementy zgodnie z kierunkiem strzałki. W tamtą stronę dociskamy element do końca. Przygotowujemy oczywiście kluczyki, które służą do odblokowania i zablokowania tego elementu. Z tej samej strony wkładamy kluczyk, odblokowujemy, tak jak zegarek, o 90 stopni. W tym momencie otwieramy ten element do siebie. Tu są takie jakby listki, za które można do siebie pociągnąć z dwóch stron. Ja to otwieram w ten sposób. Można też nawet jedną ręką to otworzyć. W tym momencie ujawnia nam się element montażowy. Wystarczy wsunąć do otworu ten cały element. Nic nie trzeba tu robić. Wsuwamy do końca. Można dosunąć sobie do lewej strony. Ten plastik, który tu jest, można sobie dosunąć do elementu, czyli do tego bagażnika dachowego. W tym momencie jedyne, co musimy zrobić, jeżeli już docisnęliśmy do samego dołu, dalej się już nie da i widzimy, że ten element tutaj poruszający się i ten drugi także zahacza o taką płozę. Jest to widoczne od razu, nie trzeba tutaj nic cudować. W tym momencie możemy zwyczajnie zamknąć ten element, czyli dociskając w dół. Jeżeli my to dociskamy w dół, to działa to na zasadzie dźwigni. Tutaj ten element jest dociskany i wypycha te dwa elementy w taki sposób, że są już kompletnie w bezruchu i zabezpieczają nasz cały uchwyt dachowy o płozę, która jest tu w środku. Jest to nie do oderwania już potem. W ten sposób, jak sami widzicie, wszystko wykonuję jedną ręką, bez najmniejszego problemu. Zamykamy odwrotnie do kierunku zegarka 90 stopni. Klik, zamykamy. Jak widzicie, uchwyt zamontowany. Przechodzimy na drugą stronę.
To samo, wsuwamy ten element plastikowy tutaj w dół, tak jak wskazówka pokazuje, dosuwamy. Ok, dawno nie było otwierane. Musimy odblokować znowu tutaj element. Ciach. Wkładamy kluczyk. Tak jak zegarek, w tą stronę. Odblokowane. Tu mamy dwa takie listki, za które możemy dwoma rękami albo jedną ręką. Ja to jedną ręką tu chwytam po prostu ten listek. Tutaj tak, o, w ten sposób. Do góry odblokowujemy element. Wciskamy. Jeżeli już mamy wciśnięte, sprawdzamy, czy elementy te luźne doszły na sam dół, tak żeby móc zablokować. Są na samym dole. Są tutaj takie śruby, którymi imbusami możemy coś ewentualnie doregulować. Jednakże kupując ten element, ten element montażowy jest już ustawiony do Opla Astra G, czyli do samochodu, do którego jest przeznaczony. W tym momencie wystarczy tylko znowu zamknąć. O, docisnąć do końca kluczykiem odwrotnie do wskazówek zegara. 90 stopni wyciągnąć, zamknąć. O, w tym momencie mamy zamontowane. Jak widzicie, tak prezentują się wszystkie dwa elementy dachowe i do tego, zobaczcie, możecie choćby po tym skakać, ciągnąć, nie wyciągnięcie. Jest to idealne rozwiązanie dla samochodów Opel Astra G. Jest to akcesorium oryginalne, idealnie dopasowane, nie ma tu żadnych, jak widzicie, wystających belek czy innych patentów firm, które produkują zamienniki. Cena tego urządzenia to jest, tak jak mówiłem, około 700 zł w ASOS. To jest element stalowy, są jeszcze też aluminiowe, trochę droższe, ale jak widzicie, te elementy stalowe pasują idealnie, wyglądają bardzo dobrze i tak to się prezentuje w całej okazałości. W tym momencie możemy na samochód zamontować dowolny box dachowy, czy też inne elementy. Auto stoi troszeczkę krzywo, to znaczy pod górkę, dlatego też jak widzicie lewy element, czyli ten tylny, jest troszeczkę niżej w porównaniu do tego poziomu, który jest tutaj pokazany, ale można tutaj przyłożyć jakby centymetr dwa w górę, tak więc minimalnie tak będzie element tutaj się układał, czyli nie będzie idealnie poziomo do samochodu. Tak jak widzicie, demontaż, montaż bardzo prosty, wręcz śmiesznie prosty. Myślę, że każdy sobie bez problemu poradzi. Na popularnych portalach aukcyjnych czy też na przykład OLX, Allegro, eBay i tak dalej. Można kupić takie elementy nawet używane w znacznie, znacznie niższej cenie niż cena w sklepie. Ja zakupiłem te elementy za 120 zł od człowieka, który akurat wystawił taką ofertę i sprzedawał swojego Opla bez tych elementów. Tak więc można naprawdę w bardzo dobrej cenie kupić oryginalne elementy z logiem Opla. Tak jak tutaj widzicie, idealnie dopasowane do samochodu, bez żadnych kombinacji, kombinatoryk i tak dalej. I w tym momencie możemy sobie czy box dachowy na wakacje zamontować, czy rowery, deskę, narty, cokolwiek. Oczywiście używając odpowiednich dodatkowych elementów typu właśnie box dachowy, czy jakieś specjalne uchwyty, czy to rowerowe i tym podobne. Ok, z mojej strony to tyle. Już widzieliście, jak się to montuje. Jest to bardzo proste. Demontaż jest bajecznie prosty. Trzymajcie się, pozdrawiam. Oczywiście subskrybujcie mój kanał.